Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj takim bardzo, bardzo, bardziej takim informacyjno-pokazowym. Proszę bardzo. Gdzieś tam na stronce, gdzieś tam pokazywałem jakąś ramkę, jakiś bronniak, jakiś siłownik. Proszę bardzo, co wyszło. Brony polowe piątki, hydraulicznie składane na grubej ramie. Dlaczego na grubej? Pytaliście się mnie tam w komentarzach, po co ci tam sześć na sześć by wystarczyło i by było też dobrze. A otóż nie. Te broniaki są regenerowane, nie są nowe. Ja je sam zregenerowałem wszystkie oraz wykonałem nowe pole. Tak jak widać, pordzewiałe to wszystko jest, bo dopiero to jest, no tak by powiedzmy, że na testach. Testujemy sobie, jak coś jeszcze się popsuje, wykrzywi, zmienimy, ulepszymy. Nie będę tego od razu malował, tylko postanowiłem to jednak wypróbować, tak? Dlaczego gruba rama? Dlatego, że kiedyś te broniaki i te pole pewnie też będą wymienione na o wiele cięższe, bo to jest rama ciężkich bron, tak? Dlatego też zrobiłem ramę grubszą, żeby w przyszłości móc yy, po prostu zmienić pole na zęby przykładowo dwudziestki i wszystko byłoby super, no nie? Te zęby są zregenerowane, tak jak powiedziałem, i są naprawdę, też dają naprawdę dobrze radę. Jestem z tego bardzo zadowolony. Co do bron. Siłownik dwustronnego działania, oczywiście sterowanie w kabinie. Normalnie tak jak Kiprem, bez tutaj żadnego, żadnej przeróbki, żadnego kolejnego rozdzielacza. Ulany jest olejem, tutaj odpowietrzałem go. Na razie są śruby dwudziestki. O kurczę, właśnie mi jedna zginęła nakrętka. Gdzieś po drodze. O, proszę bardzo, już nie wiedziałem. No dobrze, to to się jeszcze tam, no, nie jest problem. Odnośnie tego, sworznie będą porobione dwudziestki z zawleczkami. Na razie to są śruby oczywiście. Łańcuszki tutaj porobione, tylko u góry tam na tych piątkach bocznych nie ma tego. Co dalej? Yy, dlaczego wolałem to zrobić sam? Dlatego, że są po prostu, jest materiał, jest grubszy. Ścianki mają cztery milimetry, w niektórych miejscach pięć. Niektóre elementy, także naprawdę jest konkret zrobiony. No pokażemy mniej więcej, jak to się rozkłada. Siłownik dałem ciut, yy, nie taki jakiś mega yy, gruby, bo to nie ma żadnego przeznaczenia, żeby to było jakoś max grubo. Pokażę wam, jak yy, będą się rozkładać. No cóż, pewnie wszyscy widzieli takie, takie kurcze brony, ale no dla mnie to jest tak, jakby było, jakby było nowość. Zrobiłem sobie sam. Oczywiście największy problem było z wymierzeniem dokładnego y, umiejscowienia siłownika, ale to troszeczkę prób i błędów.
Wszystko okazało się sukcesem. Dlatego pozostaje się tylko cieszyć i dobrze to pomalować. Wypia- zostanie wypiaskowane, wymalowane, żeby wszystko ładnie wyglądało. Dobrze, no to pokazujemy mniej więcej, jak to będzie się rozkładać. Proszę bardzo, siłownik się rozchodzi. Pierwsza idzie ta strona. Kolejna. Ograniczniki są porobione po bokach, ale to jeszcze zostaną wsporniki dorobione. Wszędzie no, na mocowaniach blacha jedynka. Także brony są zrobione konkretnie, jakby to powiedziawszy. No tu jedna śruba zginęła, ale to nie ma się czym, znaczy nakrętka, przepraszam, przejmować. Och, w domu jest, dołoży się. Bronujemy już któreś z kolei pole. Na razie nic się złego nie dzieje, nic się zresztą nie, nie działo. Także wierzmy w to, że no po prostu nic się złego z tym wszystkim nie zadziała. Szerokość musiałbym wam zmierzyć, bo są troszeczkę te pole środkowe poszerzone. Te nowe, które były zrobione, są poszerzone. Dwie boczne są oryginalne, ale w środku jest, są po prostu szersze. Szerzej bierze, tak? Tak wygląda z boku, z jednej strony. Pokażmy to. O, może pewnie standardowe takie w niektórych modelach, jak to wygląda. Ale no dobrze, nieważne, nie mówmy o tym. Na razie takie są po prostu pordzewiałe, bo to jeszcze pójdzie, tak jak mówiłem, do piaskowania, do malowania, wymalujemy wtedy, porobi się jeszcze. Stopki są porobione z tyłu też, zdjęta jest po prostu, żeby no, nie przeszkadzało siłownikowi, ale to muszę jeszcze wymierzyć, zobaczyć, jak to będzie. Najwyżej zrobię ciut krótszą, będę coś pewnie po prostu podkładał, ale to nie przeszkadza. Co dalej? No pozostaje tylko pracować, tak? Niedługo kolejny film z kolejną maszyną zrobioną przeze mnie, agregatem talerzowym. Oraz, no cóż, długo wyczekiwany film z agregatem uprawowo-siewnym z C trzysta pięćdziesiąt pięć M. Udało mi się również zmienić miejsce wydechu C trzysta pięćdziesiąt pięć M. Nie będę mówił gdzie dokładnie, w którym miejscu. Pełna niespodzianka, na pewno takiego pomysłu nikt jeszcze tutaj w Polsce nie wymyślił, jestem tego przekonany. Bardzo prosty, ale większy jest dostęp do całej obudowy silnika, do zalania ropy, przykładowo jak mam tura tam, i ogólnie do możliwości zrobienia cokolwiek bez zdejmowania tłumika bardziej w stronach e, przedniej szyby i baku. Tak ogólnie chodziło mi tylko i wyłącznie o nalewanie ropy.
Tak jak tu też przerobię kolektor, też tłumnik się będzie znajdował w zupełnie innym miejscu, żeby po prostu, no po prostu taką mam fanaberię, taki pomysł i to po prostu zrobię. Tam już jest zrobione. Dzisiaj jedynie go założę już. Zrobię zdjęcie, może wstawię na grupę, może nie wiem, zobaczymy. Co do bron, no to tak się to wszystko prezentuje. Także na razie się trzymajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.